O, jak mi się kręci w głowie! Co to jest? Ej, nie kojarzę, ale widzę... O, moja twarz? Co się tu dzieje? Ej, dziwny teleport, wow! Ej, co ja tu robię? Słuchajcie, gdzie ja jestem? Co to za miejscowa? Musicie zostawić łapkę w górę, a na pewno się dowiemy. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, ponieważ trafiliśmy w jakieś dziwne miejsce. Widzowie, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, ponieważ wracamy oczywiście z filmami na YouTube, więc mam nadzieję, że cieszycie się, a my razem będziemy oczywiście patrzeć. Wow, co to, kto to?
Kto tu jest?
Ej, halo, stój!
Kto tu jest? Halo, halo, dzień dobry, witam, cześć Matruner, gdzie ty byłeś, jak ciebie nie było?
Jaka fura! Sebek, to ty? O kurczę, kopelat!
Tak, to jestem ja.
Ale masz furę!
No słuchaj, dorobiłem się, dorobiłem się.
Wow!
Co ty tu robisz w ogóle, powiedz?
Ale się pozmieniało. Słuchaj, trafiłem tutaj do wioski waszej, Smileslow, twojej, Pati! Wow! To...
Ej, co ty jeszcze tutaj nie byłeś, to chodź cię oprowadzę, wsiadaj do fury.
No i... No weź mi pokaż, dawaj, wsiadamy. Wow, ale masz auto, patrzcie, Sebek jedzie.
Ty, akurat jechałem taką płytę zdobyć, bo jest taka płyta Smileslow Wiele Przygód i tam jest na niej cała piosenka.
<laughs> Elegancko. No.
Ty chcesz ją odsłuchać? Chcesz ze mną to zobaczyć?
Ej, no pewnie bym chciał zobaczyć i usłyszeć, no. Wow, co się dzieje? W ścianę wjechałeś, Sebek, spokojnie, wow!
Wow, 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 wow.
Jaki kierowca, driver.
Ty czekaj, bo tu się, czekaj, bo nie w tą stronę jadę, nie w tą stronę jadę, ale chciałem ci pokazać mój dom, tutaj mieszkam, zobacz.
Zobaczcie na to. Pokaż, gdzie to jest twój domek.
Tutaj, tutaj.
Okej. No to nieźle. O, jest napisane nawet Sebek. Dobra, to zajdźmy, zobaczmy, jak tutaj wygląda.
Wejdź śmiało tutaj, czuj się jak u siebie w domu.
Bilard. Bilard, tutaj mamy telewizor, tutaj, o, herbatkę można się napić. Uuu, zobacz sobie, usiądę, o, ta, la, la, la.
Możesz sobie wypić, śmiało.
No dobra, Sebek, to słuchaj, fajny masz domek, nawet do piwnicy można zajść. Wow, co to za jakieś sauny, jejku, jakieś dziwactwa tutaj porobione, wow, siłownia, jakaś mini, jest ławeczka, bieżnia.
Ty, tam są sauny. <laughs> Dobra, ty chodź, bo ta płyta jest bardzo ważna.
No, widzowie, dzisiaj będziemy musieli zdobyć płytę. Ale to nie byle jaką, ponieważ płyta z piosenką, trailerem nowej piosenki Smileslow i koniecznie musimy ją zdobyć, więc widzowie, zostawiajcie łapki w górę dla Sebka, subskrypcja oczywiście za pomoc, że będziemy mogli ją zobaczyć.
O, dokładnie.
A teraz zobaczmy, gdzie on wjeżdża. Wow! A wszystko mnie boli! Co się dzieje?
Ojej, ale mnie też boli, ty, nie opanowałem mocy.
Sebek! O. Dobra, wstałem już. Ole, żeś przydzwonił w ścianę!
Moje auto, ajajajajaj, to się narobiło.
Łapcie, panie! Patrzcie, połowa samochodu się wbiła w dirta. <laughs>
Dobra, to się wyklepie, nie przejmuj się, ale dobrze, że się nam nic nie stało i tutaj mamy to pomieszczenie, o którym ci mówiłem.
Okej, mamy te pomieszczenie i co? Tutaj jest płyta. Dobra, widzowie, musimy to przejść, tylko czy nam się uda? Nie wiem, jak myślisz, może się udać.
Nie wiem, nie wiem, to się okaże, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, bo chcę odsłuchać tą całą piosenkę.
Dobra, czyli co? Robimy parkura. Uwaga, 3, 2, 1, pyk! Wow, okej. Wow, o nie! O nie, zatruło mnie! Sebek, wow!
Padłeś, o nie, ja też, Aj, ty, czekaj, tutaj są wejścia.
Trucizna jakaś! Wow, kto tu schował tą piosenkę? Wow, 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 dobra, pływam tu.
<laughs> To jest bardzo ciężkie, ale czekaj, zaraz damy radę.
O, o.
Musimy przejść to do końca.
Dobra, 8 sekund mam nudności. No dobra. Po prostu przepłyńmy to, patrz. Wow, wow, wow.
Hopsa, hopsa, ty czekaj, ja to przeskoczę, bo to się da przeskoczyć.
Dobra, o, jestem. Okej, ale mi się kręci w głowie.
Ej, udało mi się, dałem radę.
O, o, udało ci się, super. Czekaj, jest tutaj coś do picia, jakieś mleko czy nic nie ma?
Tak jest.
Wow, oła.
Słuchaj, tutaj są te łuki i strzały. Trzymaj, ja ci tu wyrzucę.
No, o, ty wziąłeś. No dobra, mamy.
Tak, ja mam, wziąłem z tego, ze skrzynki.
O, ja mam łuk, okej, proszę bardzo, i mam stack strzał. Świetnie. Dobra, widzę, że tutaj mamy jakąś niesamowitą strzelnicę. Wow, patrzcie tam.
Musimy trafić tam ten czerwony guzik chyba i rozwalić właśnie te potwory. Słuchaj, tutaj można wejść, także wskakuj tutaj na górę, tylko uważaj, oni strzałami strzelają, co nie?
Dobra, ale tutaj jakiś przycisk jest, kliknąć go? Nie.
Nie, to nie jest ten przycisk.
Dobra, tu wchodzimy.
My musimy tamten na końcu kliknąć. Także dawaj, przeskakujemy.
No dobra, czekaj, uwaga, czy trafię? Wow, blisko było, dobra, pach. Wow, co jest? Wow, to jest lawa jakaś. Dobra, to co, mówisz, że muszę tam wejść. Dobra, wchodzimy, uwaga, cyk.
Tak jest, dawaj za mną.
Wow! Sebek, o, że coś żeś narobił, uderzyłeś mnie. Wpadłem do tej tęczowej lawy.
Jak to ja ciebie? To nie ja, tylko te szkieletory.
A nie, to te szkieletory! A masz ty jeden, a masz ty drugi, a masz, a masz. Dobra, musimy je pokonać. Dobra, jeden, jeszcze drugi.
Dawaj, tu jest wejście.
O, masz! Dobra, pokonałem je, świetnie, udało się. Dobra, o, dobra, cyk, wskakujemy na szybciora. Proszę bardzo, piękny parkour i mamy to. Dobra, o nie, tam jest kolejny szkieletor, dawaj go! Chodź tu, ty jeden.
Dawaj, nawalamy je.
O masz, o masz.
Uważaj, żeby cię nie zwaliły.
Nie ma takiej opcji, proszę bardzo, jest, rozwalony, świetnie. Dobra, Sebek, ciśnijmy dalej. Wow, tutaj jeszcze jest przed tobą, stary!
Wow, nie widziałem go, dawaj go!
Dawaj go, patrz, kurczę, a masz headshot. Wow, prawie mnie zwalił.
Padł, padł, ale ty też prawie padłeś.
Dobra, świetnie, udało się, lecimy dalej, parkour. Wow, dobra, widzę, że trenowałeś parkura elegancko. Tak jest, dobra.
Tak jest, ja mam wszystko przetrenowane. Słuchaj, ajajaj, my musimy tam zejść na dół, żeby wcisnąć ten guzik.
Czyli tędy jakoś? Poczekaj.
Nie, tędy, za mną, dawaj, dawaj, tylko nie spadnij na dół.
Wow, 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 wow. Czekaj, może ja spróbuję tutaj. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Wow! Wow, Sebek prawie udało się, świetnie.
O, dałeś radę, ty. Wciśnij teraz guzik.
Dobra, cyk.
I teraz musimy iść dalej.
Dobra, zapaliło się. Okej, czyli musimy przejść do kolejnego pomieszczenia. Dobra, spoko.
Tak jest.
Musimy przejść dalej. Wow! O, wpadłem, ale dobra, odrodziłem się tutaj, świetnie. Dobra, mam to, świetnie. Zginąłem, ale odrodziłem się razem z tobą, więc możemy przejść do kolejnego pomieszczenia. Tutaj też trzeba pewnie uważać.
Tak jest, idziemy.
No dobra, mamy skrzyneczkę, sprawdzimy, co w niej jest. Nie wiem, pewnie ty wiesz, co tam może być.
Słuchaj, tutaj nic nie jest chyba potrzebne, tak mi się wydaje. Dawaj, idziemy, tylko nie wpadnij w te substancje.
Dobra, pach, okej.
Musimy to zrobić szybko, ponieważ płytę może ktoś nam zabrać. Ej, wiesz co? Może na końcu...
Dawaj, dawaj szybko, bo ktoś nas jeszcze wyprzedzi.
Dobra, są drzwiczki, mamy tutaj dalej przejście. Świetnie, udało nam się. Dźwignia jakaś. Dobra, co ona robi? Chyba ona już jest...
Ją musisz nacisnąć. Jak przejdziemy, przechodzimy, tak jak guzik czy dźwignię, to musimy ją naciskać, co nie?
Sebek, patrz, ty tam tańczysz! Zobacz na to!
Ej, co ja tutaj robię? Ja jestem strażnikiem tej płyty, czy to, o co chodzi?
Wow! Coś mnie uderzyło. Czekaj, to są chyba jakieś nitki. Ła, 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 ła!
Uważaj, na to musisz uważać.
Udało się.
Ej, słuchaj, tu nie wiem, czy dasz radę te lasery przejść, zobacz, je się tak przechodzi, hop, siup, tylko tutaj strzały cię nawalają i pchają na te lasery, ale jak będziesz ostrożny, to dasz radę, chyba że nie dasz rady, to możesz iść górą.
Wow! Wow!
No, mówiłem.
Faktycznie one potężne, potężne, dobra. O, dobra. Wow, one są mocne!
Dawaj, próbuj!
Dobra, szybko przejdziemy! Wow, udało się, świetnie. Okej, teraz tutaj laser jest mocny.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, wow, wow! Sebek, to jest zbyt mocne! Teraz trzeba uważać, bardzo ostrożnie, powolutku.
Dawaj tutaj tędy za mną.
Wow! Patrzcie, tu jest jakaś... <laughs> To ty zcheatowałeś to!
Tak jest, to trzeba ominąć, bo to jest zbyt ciężkie.
Patrzcie, wow. Dobra, udało nam się. I mamy tutaj 22.
Słuchaj, tu jest przejście dalej, dawaj tutaj.
Dobra, mamy przejście dalej, cyk. I teraz co tutaj? Są jakieś samochodziki?
Tu trzeba zaparkować wszystkie pojazdy na dobre miejsce. One wszystkie nie stoją na swoich miejscach. Widzisz, tutaj trzeba wjechać, tutaj trzeba ten motorek przestawić i to.
No dobra, patrz. Mamy tutaj, tutaj mamy postawić, tak?
No tak, jedno jest zaparkowane. Dawaj teraz drugie.
Okej. Dobra, jest zaparkowane. Samochodzik jeszcze tutaj w tym miejscu. Dobra, okej. I dobra, stoi. Jakoś tutaj w tej linii chyba się udało zmieścić. Samochodzik jeszcze chyba, nie? Czekaj, on chyba musi być... Nie, ja pomyliłem! Zobacz. Ten motorek, ten malutki, tutaj musimy zmieścić, bo on jest na jedną kratkę.
Tutaj motor musi być. Tak jest.
Dobrze. Cyk, udało się i teraz chyba to autko jeszcze. Okej. No dobra, załóżmy, że... Nie, to mój pomyliłem, zobacz.
To musisz odwrotnie wjechać.
Czyli musimy wjechać tutaj. Musimy wjechać do tego go-karcika. Okej, i wjeżdżamy sobie w to miejsce. Proszę bardzo, zaparkowane.
Czekaj, ja teraz Smarta przestawię.
Dobra, to ty jeszcze te autko zaparkuj i mamy to. Mamy chyba zrobione.
Czekaj, jedno jest, drugie jest, kład jest, tu motor jest, tu ciągnik jest i busik też elegancko zaparkowany. No i co? Musimy chyba dalej przechodzić, także dawaj tutaj tędy.
No, przejdźmy dalej. Okej, tu mamy co w skrzynce. Dawaj, bierz, pokazuj.
Tutaj masz jakieś te były mieczyki, trzymaj.
Mieczyki, dobra, mieczykami możemy... Wow, wezmę sobie dwa w jedną i drugą rączkę. Patrz, jaki jestem normalnie uzbrojony. Wow.
Tu jest jakieś przejście dalej.
Mamy przejście, dobra, otwieramy na 3, 2, 1, fu!
Jest wejście.
Dobra, jest jeszcze jedno przejście.
Dobra. Kolejne otwieramy, sprawdzimy. Wow, to jest Patty!
Co tu, Pati tańcząca jest?
Pati tańczy, zobacz.
To jest grane.
Wow.
Ej, ale guzik znalazłem, mam guzik.
Ale jaką brykę tutaj ma, to chyba jej, co?
Nie wiem, chyba tak.
Wow. Ale kozackie Lambo. No dobra, czyli guzik, cyk.
Ten guzik trzeba wcisnąć, tak jest. Dobra, idziemy dalej teraz.
Czyli aktywowało się jakby kolejne przejście, dobra. O, tu mamy problem. Ty, nie wiem, co tutaj się dzieje.
Ej, czekaj, ja to przetestuję. Musimy iść po niebieskim, tak mi się wydaje. Po zielonym też możemy iść, także idziemy tutaj tędy, tutaj tędy.
I zielonym.
O, mamy całą drogę zaznaczoną. Dawaj, chodź za mną.
Wow. O. Dobra, wszystko jest git, okej, zielona. Dobra, musimy powolutku przejść, dobra, do samego końca.
Dawaj, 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 ja tu przechodzę elegancko, tak jest, za mną, za mną, za mną, po zielonym, po zielonym.
Ty, niebieski, damy radę tu przejść, czy nie? Udało się.
Nie, nie skacz, nie próbuj, bo nie dasz rady, dawaj tutaj.
Wow! Jest! Udało mi się! Sebek! Zobacz na to! Jestem tutaj!
Gdzie ty jesteś? Wow! Ej, kozak.
Wow. Dobra, mamy tu jakiś przycisk, kliknąłem w niego i widzę Smila tańczącego. Ulala, jak tańczy.
Dobra, ej, ale gdzie jest płyta? Gdzie jest jakieś przejście dalej?
Nie ma, ale jest za to jakaś skrzyneczka.
O, co w tej skrzynce?
Uwaga, co my tutaj mamy? Wow. Patrz!
Jest, Majstro, wiele przygód!
Smileslow, wiele przygód!
To jest jego płyta!
Mamy tą płytę! Widzowie, w tym momencie musimy przesłuchać. Dobra, Sebek, myślisz, że to uda nam się to zrobić?
Słuchaj, czekaj, wyjście jakieś. O, dobra, mamy wyjście. Chodź, idziemy teraz na scenę, puścimy to. Dawaj za mną.
O, no dobra, widzowie, oglądajcie do końca, bo za momencik przesłuchamy Smileslow wiele przygód. Jest to kozackie, ponieważ jeszcze tego nie słyszeliście. Ja pewnie też nie, więc musimy to oczywiście odsłuchać, sprawdzimy razem z Sebkiem. Udało nam się zdobyć tą płytę, pewnie ją Smileslow schował przed nami, żeby nikt jej nie odpalał.
Pewnie tak.
Dobra, i co tu będzie? Dobra, gdzie jest te wasze kino?
Jeszcze tutaj kawałek, tu jest scena.
Jest scena, dobra, to sceny musimy dojść.
I słuchaj, do komputera musisz płytę włożyć.
O, i
Dawaj tutaj na górę.
jesteśmy.
Czekaj, ja to odłączę.
Dobra, świetnie.
Tutaj, o, wejdź sobie.
Okej, czekaj, tą dźwignię trzeba wyłączyć. Dobra, Sebek, to ty masz tutaj, wkładaj tą płytę, okej.
Dobra, ja włożę ją.
A ja, widzowie, już się nie mogę doczekać.
Tyk, okej. Płyta jest włożona, wystarczy włączyć komputery i powinno zadziałać.
O! Jednego bloka brakuje tutaj w telewizorze. Poczekaj, musimy je odpalić, ale dobra, to ja za momencik. Weź tutaj, masz ten bloczek taki jeden?
Tak, mam, oczywiście, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Brakujący? To weź go sobie tutaj postaw. Wow, jest, okej. No to w tym momencie będziemy mogli przesłuchać piosenkę.
Płyta jest włożona do komputera, także zasiadam i oglądamy.
Dobra, udało nam się, coś zaczęło już tutaj działać. Wow, jest napisane, zobaczcie, Smileslow, wiele przygód, trailer.
Tak jest, działa.
Premiera za 14 dni. No to jeszcze musimy 2 tygodnie poczekać na pełną piosenkę, która pojawi się za 2 tygodnie. No dobra, Sebek, to co? Odpalamy, zobaczymy, co tu się dzieje.
Odpalaj to, zobaczymy, co tu jest.
To on! Zobaczcie, to Smileslow tam stoi! <laughs> No jakiejś pustyni, patrz, tutaj jakieś ślady w ogóle są. Wow, tam jakiś plecak chyba leży, co?
On gdzieś to w Egipcie chyba musiał nagrywać.
W jakimś Egipcie, a tam ktoś jedzie jakimś samochodem, czy co? Jakimś motorem może? Ale po piachu to ciężko motorem by było jechać, co?
A może ciągnikiem?
Może ciągnikiem <laughs> jedzie, dobra, odpalamy, zobaczymy, może się dowiemy. Okej. Wow, jest napis, Smileslow wiele przygód. Dobra, tak się nazywa piosenka. Okej. Dobra, lecimy dalej.
Mam teren przekopany
Wow!
Wow, dziewczyny!
Jaki tutaj beat, patrzcie, w górach teraz jest. Dobra, lecimy dalej, dziewczyny tańczą.
i wiarę w swój plan.
O yeah.
Fundament mam ze skały, a za
Tam coś jeździ,
Wow!
plecami klan.
widziałem.
Dobra, widzisz to?
Widzę, tam traktor jeździ za nim.
Jedzie traktor! <laughs> Patrzcie, to chyba Smileslow jedzie, co? Czy jak myślisz?
Ja nie wiem, co on by jechał i tu byś stał?
<laughs> No raz jechał, raz śpiewał, raz na grzyby do lasu poszedł. Zobacz, tam normalnie masz las.
<laughs> Złom zbierał.
Wow, jakie plakaty w ogóle tu są, zobacz. Nowość, Smileslow stoi. Wow. Dobra, lecimy dalej, uwaga, pyk.
A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał.
Wow, widziałeś to?
Ty, on na tym, na dwóch kołach jechał tylnich.
Czekaj, ja to przewinę tutaj, zobaczymy to jeszcze raz.
Dawaj, zobaczymy, no dawaj, musimy to...
Robili miał, miał.
A czekaj, czy da radę zwolnione tempo? Czekaj, to i to.
2, 2, 2, 2. A nie, to przyspieszy na 2, 0,25, no.
Dobra. Wow, uwaga. Czy coś zobaczymy? Tam to na tylnych kołach? Tu jakieś tańce, patrzcie na to.
Tańce, hulańce.
Czekaj, bo to jest strasznie głośno, muszę trochę ściszyć. Czekaj, okej. Dobra, i teraz... Wow, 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 zaraz to będzie!
Widzę, widzę.
Czekaj. Wow, jest!
Nie, nie, to jeszcze bardziej musisz cofnąć, czekaj.
Dostępny na Okej. Czekaj, gdzie to może być?
O tu.
Wow, patrz jaki tam piach poleciał.
O, jest, jedzie, zobacz, zobacz, za czym na dwóch kołach.
Jedzie! Wow! Na dwóch kołach, widzowie, patrzcie, dęba nawet po cieniu widać, że to po prostu przednie koła są w górze.
No, konkretnie.
Wow! Ej, ta płyta jest zawalista. Ej, nie, no dobra, to słuchajcie, obejrzyjmy to na spokojnie, w pełnej okazałości, od początku do końca. Uwaga, 3, 2, 1 i start! O, dobra.
Mam teren przekopany i wiarę w swój plan.
Przykopany.
Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał.
Zobaczcie, premiera 30 sierpnia, godzina 18.
Niech zobaczą, jak to leci w cały świat.
Musi cały świat zobaczyć, jak Smileslow zaśpiewa nową piosenkę.
Tak jest, dokładnie.
Widzowie, udało nam się z Sebkiem odnaleźć trailer najnowszy. Widzowie, a wy możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Dajcie znać, czy czekacie na piosenkę Smileslow, która już pojawia się za 2 tygodnie, czyli który to jest 30 sierpnia, tak?
Tak, dokładnie, 30 sierpnia, godzina 18:00.
Także zapraszamy koniecznie, wbijajcie, zostawiajcie łapy w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, wbijajcie również do Sebka. No i musimy oczywiście nadrobić, słuchajcie, mój niebyt, <laughs> że mnie nie było. Dobra, widzowie, to by było na tyle, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, pa pa!